Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku, już drugim z gier na moim kanale. Tak jak wam mówiłam w pierwszym odcinku w pierwszym odcinku z gier, nagrywam z Brawla. Mam 2286 pucharków, sklep tutaj jakoś się świeci, jakbyśmy mieli coś z darmo albo coś. O, nowa oferta, Leon, aż kusi, żeby kupić, ale mam tylko 7 gemów, także no. Słabo, słabo. Słabo to widzę. No. Pokażę wam generalnie moje konto, pokażę wam, jak gram, no i chyba tak zakończymy ten odcinek. Mam 18 na 32 zadymiarzy. Moja najwyższa ranga to 15. Może pomyślicie sobie i napiszcie w komentarzach, ale jesteś słaba, ale mi to jakoś nie przeszkadza. I proszę nie piszcie takich wulgaryzmów, no bo po co, nie? Przecież wy kiedyś też mieliście tyle pucharków, nie? Także no. To myślę, że możemy sobie właśnie zagrać Coltem czarnym w starcie w trybie duo. No i lecimy. Mam nadzieję, że jakiś dobry zawodnik nam się trafi. No i gramy, gramy. Tutaj nam się ładuje. Wyszło ostatnio dwóch nowych zadymiarzy. Max i B. Tu idziemy rozwalać skrzynki. Brawl Stars ma też nowy znaczek. Też jest właśnie czaszka, ale takim tutaj przepaską, z taką przepaską na oku. I właśnie no. A Rico tutaj. A, zaraz mnie rozwalą. O nie, o nie, o nie, o nie. Uciekać, uciekać, uciekać. A kurde, nie. Aj no, dobra. Są minus 3, jak jakiś słaby był ten typ. Postaram się teraz zebrać jakąś skrzyneczkę, no i gram jeszcze raz. Nie chciałam grać z tym gościem, bo gościu po prostu jakiś leci na typów mnie, 200 HP, lecę sobie na typów, a co mi tam. No i właśnie, właśnie, właśnie. To tutaj mi podskakuje. Obita skrzynka. Czemu są same obite skrzynki? O, Rico tutaj podstępem, a Rico się zaciął XD, dobra. <laughs> Dobra. Także mam nadzieję, że zajmiemy pierwsze miejsce. Może otworzymy skrzynkę, ale nie wiem, nie wiem. Raczej nam się jeszcze nie uzbiera. Soczek, soczek, idę po soczek. Soczek. No, raczej nam się nie uzbiera, ale Tutaj pojedziemy wszystkich tutaj, pyk, pyk, o. I mamy wielkie starcie, musimy to wygrać. Tylko gdzie jest ten gościu? O, mam ulta, także spokojnie pojedziemy. El Primo to tutaj spoko, także poszedł tam się klepać. Ja idę po soczek i ich jadę. A, on już ich pojechał. A, to spoko. Dobra. Mam nadzieję, że będziecie chcieli więcej tego typu odcinków. Otwieram sobie skrzynkę. I może nagram więcej odcinków tego typu. Także no. Do zobaczenia i pa!